No i widzisz, zbiłeś mnie z tropu. W takim razie dziękujemy bardzo, to by było na tyle. To był Jakub Wesołowski, wielkie brawa.
Stary, ja jechałem dwie i pół godziny w pociągu.
I wystarczy. No oczywiście to jest żart, bo przytrzymamy cię jeszcze.
Nie, jeszcze pięć, jeszcze pięć minut chociaż.
Dobra. A ile rozmawiamy już?
Nie wiem, od kiedy zaczęliśmy.
Nie wiem, z tobą rozmowa.
dziesięć po.
Ale trailer, do tej pory chyba robiłem trailer e, Gladiatora, które być. Ehm, teraz seriale. Jesteś pierwszą osobą, która o takich rzeczach mówi, które rządzą w twojej głowie, bo wracam do, do, do nurtu. A, a jeśli miałbyś wskazać takie filmy, które w jakiś sposób na ciebie wpłynęły, bo nie chcę mówić, że cię ukształtowały, bo to jeszcze przed tobą, ale takie, że na, to, na ciebie wpływają, no. Czasami sobie na takie złośliwości poz-, po-, po-, pozwalamy, ja również, bo my się po prostu znamy od piętnastu lat. I Kuba wie, że za tym kryje się miłość do jego, do niego i do jego aktorstwa.
Wiesz co? To, podejrzewam, podejrzewam, to jest właśnie niesamowite w kinie, że tak naprawdę jakbyś na to nie... Nie ma wspólnego mianownika dobrego filmu. Bo jeżeli taką wymie- czymś, który nagrał do tego muzykę, e, dla mnie to, to była muza, której ja słuchałem, znaczy tata jej słuchał, więc ja słuchałem razem z nim. E, później niestety coś się stało w głowie, jak każdy młody człowiek przeżywałem okres buntu i wtedy pojawił się właśnie Tony Scott z takimi mniej poważnymi filmami, ale on też zrobił świetne filmy, zrobił e, e, z Denzelem Washingtonem film, za którego dostał Oscara, e, w, w ogniu, Człowiek w ogniu. E,
Możecie, znaczy i tak Państwo to robicie bez naszej zgody, za co, z czego się cieszymy, robicie nam zdjęcia. Jeśli przywitajmy naszych gości, wszystkich zawsze, którzy nam na ekranie się pojawiają, witamy ładnie, bo pracują nam w drugim planie i w pierwszym czasami. I pani jest zła, dobrze, że nie rozwaliła nam tego, tego, bo już rzuciła. piętnaście tysięcy followersów e, i trzeba go podgonić trochę, zacznijcie go obserwować, bo...
Wiedziałem, że to powiesz. To jest, to jest niesamowite. Za każdym razem, jak chcemy tylko o nas, więcej ludzi, Oliwier podkreśla, że ma więcej osób na followersów na Instagramie.
Nie, pierwszy raz to powiedziałem, pierwszy raz. Czy coś takiego Państwo usłyszeli z moich ust?
Nie, bo do tej pory mnie to nie było.
Nie, ale ja nie powiedziałem, że mam więcej followersów niż ty. Naprawdę nie zajmowaliśmy się tobą wcześniej. To jest wówczas tu i teraz.
Ja wiem. To jest prawda, jest...
Chodzi o to, że dostaną Państwo bilety do kina, jeśli ja-, jakąś sytuację, którą tu widzicie, będziecie uprzejmi e, uwiecznić dla nas.
Prawda?
Tak.
Ja mam to sprawdzać?
Możesz to zrobić. Off camera hashtag i potem Państwu wybierzemy najładniejsze zdjęcia i będziemy mieli dla Państwa bilety do kina. Dla najładniejszych.
Tak, że chcąc nie chcąc, zaczynasz tą postać sobie wyobrażać. Próbujesz sobie wymyślić, jaka ona ma być, żeby była A, inna od tego, co widziałeś do tej pory, inna od tego, co zrobiłeś do tej pory. E, na taki nakładasz ci film swojej osoby. Każdy z nas oczywiście stara się jak, jakoś odróżniać od siebie. Natomiast na pewnym etapie, chcąc nie chcąc, zaczynasz lubić tą postać, którą sobie wymyślasz w głowie. Ona nabiera jakichś cech takich bardziej ludzkich. No i zaczynasz z nią się identyfikować. I później jak już sądzisz, że wszystko jest okej, że wymyśliłeś genialną postać, idziesz na casting i tam się okazuje, że wcale genialny nie jesteś. Że coś zaczyna, dochodzi do tego element stresu, szczególnie na początku. Zaczynasz plątać słowa, zaczynasz kombinować, a tak naprawdę okazuje się, że to, co sobie wymyśliłeś, w zasadzie było niepotrzebne, a potem właśnie wcześniej wspomniany reżyser castingu mówi: nie, Kuba, zrób to zupełnie inaczej, zagraj to w zupełnie inny sposób. To wszystko wywraca się do góry nogami. Kiedy ty sądzisz po tych na przykład już dziesięciu latach chodzenia na te castingi, że już wiesz wszystko na ten temat, nagle spotykasz, widzisz albo słyszysz siebie po raz pierwszy na ekranie, to wrażenia są piorunująco złe. Masz, masz, masz głos, który jest nie twój, a tony są tak, no wiesz, ja sam się łapię, łapię. Sam, sam zauważam, że jak jestem gdzieś na kawie i spędzam czas samemu, na przykład czytając gazetę, czy nawet paląc papierosa, to łapię się na tym, że przyglądasz innych ludzi, patrzysz, jakie oni mają ruchy, jakie mają jakieś nawyki, jak, jak w dziwny sposób układają ciało.
Uważaj, no, próba, daję się.
Starasz się to zapamiętać i później gdzieś wykorzystywać, bo, bo nie ma...
Tak, no. A zna Pani Kubę?
Ale fajnie gdzieś siedzi.
Wyznać dzięki, bo tak bym nie doszedł z, z
Dzięki, tato.
Eee, więc... Ona ma, ma sześćdziesiąt pięć metrów, tutaj jest jakieś pięćdziesiąt pięć ustawione. W dwa tysiące ósmym roku ta kanapa po koncept, bo do mnie należy ta kanapa do naszych przyjaciół, była najdłuższą kanapą na świecie. Pobiła rekord Guinnessa, a my to wszystko dla Państwa tu. Mamy tu koleżankę.
Naprawdę mamy tam, mamy tam, naprawdę mamy taneczną szkołę.
Stary, tu w ogóle nigdy nie ma chętnych, nagle już jest czworo. Koleżanka chce też zatańczyć, już jest piąta.
Ale to tam, tam uważaj, bo tam też pan podniósł rękę.
To jest scena do zagrania i pana też jednego weźmiemy, to będzie dopiero performance.
Nie, nie będzie. To jest...
Nie będzie. To koleżankę poprosimy.
Oliwier, ty mi obiecałeś tydzień temu, że ty z Kubą też zatańczysz.
Ja obiecałem tydzień temu.
On ze mną zatańczy?
A czy my mamy jakieś relacje?
Ale czy on mnie o to zapytał?
Czy my mamy jakieś re- relacje zawodowe? W sensie jesteś moim szefem? To obietnica nie działa, przepraszam. Dziękuję. Ja nie muszę, ale chcę. Zagrasz z Kubą. Czy chyba, że chcesz ze mną zatańczyć?
No. Uuu.
E, no ja umiem tańczyć, ty nie za bardzo, no.
Znaczy nie wiem, czy, czy pamiętasz, ale Oliwier, Oliwier wygrał Taniec z Gwiazdami, tą pierwszą edycję.
Tak, wiesz co, więc zrobimy, pokaż jak robisz ramę, dobra?
No pokaż Państwu.
No to ja pokażę później, teraz ty pokaż.
Dobra, okej, no to ja pokazywałem, to była rama. A teraz chodźmy zobaczyć twoją scenę filmową e, i przejdziemy tam. Już teraz rozumiem, co tutaj dla Państwa robią. To jest trochę z charakteryzacji, prawda? Z jutro, ale, te, ale z charakteryzacji też, bo robicie rączki, no. Paznokcie można pomalować. Ale to jest fantastyczne, co robicie, to mi się bardzo podoba. Z gipsu czy z czego? Czyli umów... To razem zróbmy sobie, kochana, tak? No pewnie, no to zdążymy zrobić. Niech pani tam poustawia te magiczne rzeczy. Zdążymy zdjęcia porobić, Kuba też będzie do Państwa dyspozycji, bo on to uwielbia. Więc pamiętajcie tylko proszę, żeby wrzucać wszystko potem z hashtagiem off camera na...
And close with love the way you do. I'm gonna sit right down and write myself a letter and make believe it came. I'm gonna smile and say, oh, you're feeling better. And when you love the way you do. I'm gonna sit right down.
Kto z Państwa chce być naszym tancowy? To poprosimy może grać A nie masz muzyki? Śpiewaj. Nie, znaczy ty grasz, grasz, muzykę ci włączymy, poprosimy jakąś muzykę do tańca, ale nie skupić na grze, my to robimy jeden do jednego, musimy zrobić to jeszcze raz.
Zaśpiewasz to.
Pozwolicie się
Nieźle, nieźle. Nagrodźmy to brawami, bardzo Państwa proszę. Ja bym tylko zasugerował, e, że to jest taka trochę wycofana, trochę taka tylko tego są kłopoty. Powiem tak, jak na sytuację, w której kompletnie się nie słyszymy, przez ten szum tej wody, ja zaczynamy mówić wtedy, kiedy ktoś przestaje otwierać usta. Nie, spokojnie, posługujecie się wzrokiem, ale to mu pokazujesz środkowy palec tak naprawdę tymi słowami. I to powinno być. Jak masz na imię? Jak masz na imię?
Tatiana. Tatiana.
No dobrze. Damy sobie z tym radę. Grałaś już kiedyś?
Nie.
Nigdy? To będzie twój pierwszy raz? I od razu taka publiczność?